Hej, dzień dobry w nowym vlogu. Ja, słuchajcie, zrobiłam sobie już kawusię, mamy 7:40 i o 9:00 wychodzę z domu, bo idę dzisiaj na brwi. I po prostu muszę kilka rzeczy ogarnąć w domu, więc po prostu wstaliśmy dzisiaj z Jasiulkiem troszeczkę wcześniej. Zazwyczaj Kuba ubiera Mateuszka do przedszkola, ale dzisiaj mi się udało go ubrać i dać mu buzi na do widzenia, więc super. Dzień mi się jakoś tak od razu lepiej zaczął. Okej, słuchajcie, czas na śniadanko i zrobię sobie dzisiaj płatki owsiane na wodzie. I do tego dodam właśnie kakę, miód i nasiona chia i może troszeczkę jeszcze żurawinki. Także robimy śniadanko.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Okej, jak widzicie, moje śniadanko już jest gotowe i powiem Wam tak, ogólnie kaka to jest bardzo słodki owoc, ale musi być bardzo dojrzały, a ja niestety nie miałam kaki dojrzałej aż tak bardzo i dlatego dodałam sobie miód. I gdybym miała właśnie dojrzałą kakę, to tego miodu bym tutaj już nie dodawała, bo naprawdę uwierzcie mi, że nie musiałabym nawet. Ale mimo wszystko i tak sobie za dużo tego miodu wlałam, no ale to nic, zjemy. Jak widzicie, zrobiłam sobie już taki bardzo delikatny makijaż. Na oczach mam tylko taki połyskujący cień, dlatego <laughs> w ogóle brwi nie mam i w ogóle to wygląda strasznie. Ale zrobiłam sobie delikatny makijaż oczu, bo i ta kosmetyczka będzie mi po prostu tym woskiem tutaj wszystko zdzierać, więc postanowiłam, że bez sensu dzisiaj szaleć z makijażem, ale poszalałam z ustami. Dzisiaj mam na ustach, zaraz Wam pokażę jaką pomadkę. I to jest, słuchajcie, ta pomadka od Kylie Lips, Matte Liquid Lipstick Milky Brown. I w ogóle przepraszam Was za te listwy tutaj, ale chcę Wam pokazać, co dzisiaj mam na sobie. Ja mam, słuchajcie, taki fajny golfik. Ja dzisiaj rezygnuję z płaszczy i z kurtki, ponieważ nie jest aż tak zimna, jest taka idealna właśnie pogoda na sweterek. Ja ubrałam taki golfik cieplusi, on jest chyba z H&M-u. To jest taki golf, jak widzicie, w ombre. I do tego mam zwykłe rurki. A tu jest Jasielek. A tu jest Jasiulek.
I tu też jest Jasiulek. Mua. <laughs> A jeżeli chodzi o Jasiulka, to ubieram mu te nowe spodenki z Pepco. Do tego ubieram mu taką bluzeczkę, również z Pepco, z takim misiaczkiem. W ogóle ta kolekcja była przeurocza. Pod spód, pod koszulkę i taką, słuchajcie, czapulkę z H&M-u. Też misiaczek. Pokaż się! No jak ty uroczo wyglądasz! Aaaa! I tak cię złapię. I tak cię złapię. Dobra, my już jesteśmy, słuchajcie, gotowi i teraz tylko czekamy na Karolinę.
Czemu masz takie wielkie oczy? Dowiedziałam się, że w przychodni Synexus mogę
Okej, słuchajcie, my już jesteśmy po brwiach, ja jestem bardzo zadowolona. Szwagierka również była na brwiach i trzymałyśmy troszeczkę dłużej dzisiaj hennę, ponieważ chciałybyśmy, żeby ta henna utrzymała nam się do chrzcin. I słuchajcie, byłam dzisiaj również też na wąsiku, także super. Hej, słuchajcie, już jestem z wami. <laughs> Zrobiłam sobie kawkę, bo bardzo źle się poczułam. Tak wiecie, kręci mi się w głowie i jestem mega senna. Mam nadzieję, że mnie nic nie rozłoży. Póki co piję kawusię i mamy godzinę 13 i ja za chwilkę będę musiała budzić Jasia, bo już śpi za godzinę. I będziemy jechać po Matiego. Musimy też jechać jeszcze po mleczko dla Jasia, bo się kończy. No i wrócimy do domku. Później jesteśmy zaproszeni do Marcelka, do przyjaciela Matiego, więc dzieciaczki się troszkę pobawią. Ja sobie porozmawiam z przyjaciółką, wypijemy kolejną kawusię i tak nam pewnie zleci dzisiejszy dzień. W ogóle zobaczcie, jak się błyszczę, ale <laughs> to dlatego, że kosmetyczka zmyła mi praktycznie cały makijaż z twarzy, bo miałam jeszcze dzisiaj właśnie robionego wąsa i później przykryła mi te wszystkie zaczerwienienia podkładem i niestety niedopasowanym do mojej karnacji, cery, ale trudno. Będę musiała sobie przypudrować nosek. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. My wstaliśmy. Tak, jesteśmy wypoczęci. Tak, Janek? I słuchajcie, tak naprawdę nie mamy dzisiaj żadnych planów. Pada deszcz od rana, więc nie za ciekawie. Nawet nigdzie nie wyjdziemy na żaden spacerek. Jedynie pojedziemy na jakieś zakupy, pojedziemy po Matiego do przedszkola i wrócimy do domku się bawić. Bawić, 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 bawić. A tak wygląda od rana bawialnia dzieciaczków.
A zmienimy pampucha? Zmienimy pampucha? Co? Słuchajcie, mamy godzinę, którą, Jasiu? 12:30. I idziemy teraz szykować dla Jasia obiadek. Mam nadzieję, że chociaż troszkę zje, bo powiem Wam szczerze, że ostatnio jest ciężko z jedzeniem u Jasia. Także zrobiłam Jasiowi dzisiaj na obiadek zupkę i mam nadzieję, że chociaż tyle zje. No nie wiem, co tu jest grane, bo Jasiu zawsze bardzo chętnie jadł, więc nie wiem po prostu, co jest przyczyną tego, że je coraz mniej. Teraz jak próbuję jemu dać coś do jedzenia, to tak wiecie, odwraca głowę. Nie, nie będę jadł i koniec. Więc no chciałabym, żeby chociaż zjadł kilka łyżek tej zupki. Ona jest lekka, to jest krupniczek, więc no mam nadzieję, że troszeczkę chociaż zje. Halo, halo, idziemy jeść obiadek? Idziemy jeść obiadek? W ogóle zobaczcie, ja jeszcze jestem w piżamce. Słuchajcie, nie ma... No już, kochanie, nie ma mowy, żeby zjadł teraz krupnik, więc może spróbuję coś innego. Ja kiedyś kupiłam taki jeden słoiczek, żeby po prostu był w domu, jak Jasiu czegoś tam nie będzie chciał zjeść, to ugotuję, bo może po prostu jemu to nie smakuje. I kupiłam słoiczek Bobowita warzywa z delikatną rybką od 8 miesiąca, więc no może na to się skusimy, co? Dobra, słuchajcie, jemy. Jasiowi smakuje ta rybka i powiem wam szczerze, że jest mi tak pół na pół. Trochę jest przykro, trochę jestem szczęśliwa. Przykro mi jest z tego względu, że po prostu jemu nie smakował mój krupnik. No proszę, tak jak się domaga. Nie smakował mu mój krupnik, a to bardzo jemu smakuje. Nie wiem, nie wiem. Rzadko mi się zdarza, żeby jemu coś ode mnie nie smakowało. A tutaj taka niespodzianka, no dalej. Wszystko zjesz? Wszystko zjesz? No proszę, proszę. Takie dobre, tak? A obiadek wygląda tak. Ja się przebrałam, bo wychodzimy z domku. Założyłam sweterek z H&M-u i spódniczkę z H&M-u. Sweterek mam, zobaczcie, w takim przepięknym fioletowym odcieniu. Ciemnofioletowym, takim śliwkowym aż. No i dobra, i jedziemy, słuchajcie, po Matiego, jedziemy na jakieś małe zakupy. Janek!
No co się z nim porobiło? Także odezwiemy się do Was później. Miałam wyjść w samym sweterku, ale powiem Wam, że robi się naprawdę zimno i ubrałam taki płaszczyk z takimi rękawami 3/4 i tak i jedziemy. Słuchajcie, wróciliśmy z dziećmi do domu i mam takie perełki, za chwilkę Wam pokażę. Kupiłam sobie, słuchajcie, takie cieplutkie rajstopki od Lores i one są czarne. Kupiłam sobie rozmiar trójeczki, ponieważ takie tylko były. <laughs> I co? I mam właśnie takie rajstopki. I kupiłam również nową świecę do domu. Ona jest, słuchajcie, ogromna. Teraz tak tego nie widać, ale jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Ja sobie kupiłam czekoladę i wiśnie. Słuchajcie, pachnie obłędnie. Była troszeczkę droga, ona kosztowała około 40 zł, ale słuchajcie, intensywność zapachowa jest bardzo mocno porównywalna do tych świeczek z Yankee Candle i jest naprawdę boska. Pan mnie zapewniał, że pachnie naprawdę bardzo ładnie w domu, więc ja za chwilkę sobie ją odpalę. I teraz patrzcie na to, w Rossmannie była promocja na te produkty do czyszczenia. Słuchajcie i zobaczcie na tą cenę. To są produkty z Only Eco, są prawie stuprocentowo bez składników pochodzenia, stuprocentowo są ze składników pochodzenia naturalnego, są wegańskie, są naprawdę super. I ja tutaj mam, słuchajcie, tak, płyn do mycia kuchni. Zobaczcie, za 3 zł, a normalnie one kosztują około 20 zł. Do tego mam płyn do mycia łazienek oraz płyn do mycia szyb i luster. Także ja jestem bardzo zadowolona. Naprawdę Rossmann, no to się nazywa właśnie promocja. A na obiadek dzisiaj zupka pieczarkowa. Słuchajcie, już Wam nie pokazałam, jak ją robię, bo po prostu mi dzieciaczki na to nie pozwoliły. Tu mam makaron, tu mam zupkę. Już za chwilkę będę dodawała serki, ale może umówmy się tak, że w kolejnym filmie powiem Wam, jak zrobić zupkę pieczarkową. Albo może zrobimy sobie taki foodbook, gdzie będę właśnie sobie gotować zupkę, to wtedy zobaczycie. Zapaliłam sobie już świeczuszkę. Powiem Wam, że pachnie przepięknie w całym domu. Jestem bardzo zadowolona z zakupu i Was bardzo zachęcam właśnie, żebyście ją kupili i wypróbowali, bo jest naprawdę warta swojej ceny. I słuchajcie, żegnam się z Wami, idę montować vloga i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!